Telewizja Skawina.
Dwudziesty czwarty Zjazd Związku Byłych Więźniów Politycznych z okresu stanu wojennego w Skawinie. To ważne wydarzenie.
Tak, przede wszystkim to, że, że Skawina w jakiś sposób zostaje taka uhonorowana, prawda, bo też w tej Skawinie, jak i w okresie wcześniejszym, międzywojennym, działali tutaj ludzie o niepodległość Polski. Tu jesteśmy w Sokole słynnym, prawda, gdzie sokolnicy mieli swoją siedzibę i tu działali, którzy szli później walczyć z bolszewikami w dwudziestym roku. Później okres powojenny, okupacyjny, później powojenny, więźniowie polityczni, działacze, działacze niepodległościowi, W I N, N S Z, prawda, Armia Krajowa. Więc tutaj jest takie miejsce, można powiedzieć, że ci więźniowie przyjechali dlatego, że też, tak jak powiedziałem, oddać cześć tutaj i honor naszej Skawinie, która włączała się właśnie w tą walkę o niepodległość Polski, o niepodległy byt narodu polskiego. I tu jest, jest po prostu bardzo miło tutaj gościć takich ludzi, tak, tak, takich moich przyjaciół, bo ja tak samo jestem w tej organizacji i mam zaszczyt po prostu gościć tych ludzi, którzy mieli tą odwagę, którzy swoje zdrowie, swoje życie poświęcali dla dobra innych, dla dobra Polski, dla dobra ojczyzny i dla dobra swoich rodaków.
Dzisiejsze spotkanie w Skawinie w przeddzień siedemdziesiątej trzeciej rocznicy rzezi wołyńskiej ma wydźwięk symboliczny.
Tak, myślę, są takie dwa tematy dla weteranów jeszcze do załatwienia. Póki żyjemy, jesteśmy aktywni i możemy wpływać na to, co w Polsce władze robią i co opinia publiczna obserwuje. Myślę, że jeden temat to jest pociągnięcie do odpowiedzialności karnej zbrodniarzy komunistycznych. To są tysiące sędziów, prokuratorów, funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa. Nie tylko chodzi o odebranie im emerytury, ale w ogóle, żeby nie pracowali w sądach, w prokuraturze, żeby nie kierowali państwem polskim. I to jest jedno nasze zadanie.
dwadzieścia pięć lat po transformacji, no jesteśmy prawie z mała w tym samym miejscu, co jesteśmy. Jesteśmy nadal prześladowani, tak jak i za lat osiemdziesiątych, przed osiemdziesiątym rokiem. W stosunku w tej Polsce niewiele się zmieniło. Przejęli ją pseudokomuniści przy okrągłym stole.
A drugie zadanie to jest upamiętnienie około dwustu tysięcy Polaków wymordowanych na Kresach przez faszystów ukraińskich, bo byliśmy mordowani i przez komunistów sowieckich, przez N K W D i przez hitlerowców, ale też przez litewskich faszystów i ukraińskich. Także ta sprawa mordów U P A na, czterech wojewód-, na terenie czterech województw wschodnich drugiej Rzeczpospolitej, mm, która była dotychczas przemilczana, którą ukrywano, no ze względu na to, że Ukraina nie była niepodległym krajem, nie była w pełni suwerenna i trudno było coś tam ułożyć, jakieś rzecz, rzeczowe, uczciwe, e, relacje historyczne z nimi. No w tej chwili, mm, ponieważ pomogliśmy im w walce z rosyjską ekspansją, no to czas najwyższy, żeby też, e, dopominać się o prawdę, żeby budować relacje polsko-ukraińskie, przede wszystkim w oparciu o wzór Piłsudskiego i atamana Semena Petlury, który z armią ukraińską dopomógł niepodległości Polski. Jest też ważnym symbolem niepodległości ukraińskiej, walki po pierwszej wojnie światowej.
Chodzi. Dziś jest czas na konkretne zmiany. Najwyższy czas zrobić weryfikację, lustrację, przeprowadzić, na to nie jest nigdy za późno, rozliczyć zbrodniarzy stanu wojennego, bo nierozliczone zbrodnie będą rodziły nowe zbrodnie, pociągnąć do odpowiedzialności tych wszystkich, co są winni tej transformacji, a to nie była transformacja, tylko grabież majątku narodowego. No i najwyższy czas byłoby uznać bohaterów, cześć i chwała, ale najlepiej, żeby ten rząd mówił to za życia, a nie po śmierci.
I myślę, że powinniśmy domagać się, żeby tam, gdzie mieszkają Polacy, na zachodniej Ukrainie nie stawiano pomników Bandery, jak gdzie indziej chcą, to jest ich sprawa. Natomiast tutaj nie może być to ten człowiek, który jest symbolem zbrodni, być kultywowany. Powinny być pomniki Petlury bądź jakichś innych ludzi. Wspólnie byli też żołnierze U P A, którzy razem z Winem walczyli z N K W D. No można szukać wspólnych postaci, wspólnego jakiegoś dorobku, ale prawda historyczna nie może być zakłamywana, nie możemy się zgodzić na to, żeby ogromna krzywda i, i, i ból nasz i strata wielu wspaniałych ludzi no, padła na ołtarzu poprawności politycznej relacji z Ukrainą. Chcemy niepodległej Ukrainy, ale chcemy również godnego upamiętnienia tego, co tam się działo, powiedzenia prawdy, kto za to odpowiada, i obrony polskiej kultury, tradycji na Kresach Wschodnich.
To jest także bardzo ważne wydarzenie ze względu, ze względu na wartość edukacyjną też dla młodzieży.
To, to właśnie przede wszystkim dlatego tutaj ja się cieszę, że jest telewizja Skawińska, Skawina, ponieważ młodzież ogląda i będzie słuchać, prawda, wsłuchiwać się w prawdziwą historię, prawda, co się to działo, co jest, nie to, co nieraz w książkach nie oddaje się jeszcze do tej pory, się jeszcze całkowicie polskiej prawdziwej historii nie ukazuje. Więc tutaj póki żyją ci ludzie, ponieważ już dużo niestety tych ludzi już starsi umierają, odchodzą i ta historia jednak jest bardzo istotna, właśnie przekazywana przez telewizję, przez prasę, jak i radio, jak i pisaną przez książki. Ale ważniejsze jest to, że tych ludzi się widzi. To jeszcze to jest taka autentyczna historia, bezpośrednia. Ona lepiej nawet dociera do młodzieży niż coś drukowanego, pisanego. Dlatego zachęcam tak samo tutaj, dzięki telewizji zachęcam dyrektorów szkół tu skawińskich, średnich, gimnazjalnych, o zapraszanie jeszcze tych ludzi, póki oni żyją, bo to też są z Krakowa, z całej Polski, zaprosić, póki żyją i dowiedzieć się, co się działo, jak to się działo, co w ogóle przeżywali, jak to, jak dokonywali tej rzeczy, że przełamywali ten strach, bo każdy człowiek ma strach, ja też miałem strach. Tylko każdy człowiek przełamuje ten strach, prawda? Walcząc o dobro, mówi, że jest dobro ważniejsze niż zło. I idzie do przodu i walczy o to dobro, żeby ono było nie tylko dla niego, tylko tak samo dla pozostałych części społeczeństwa Polski.